Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu pierwszy polski znaczek. Pierwszy polski znaczek z Królestwa Polskiego, wydany w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku na terenie właśnie Królestwa Polskiego. Tak się prezentuje, powszechnie zwany jedynką. Bardzo piękna prezencja znaczka, proszę zobaczyć. Będę starał się tutaj Wam przybliżyć go, tak żeby można było go tutaj cały czas na niego tutaj ładnie. O, proszę bardzo. Proszę. Piękny znaczuś. Pierwszy polski znaczek. Ładne ząbkowanie. Proszę zerknąć. Naprawdę niczego sobie walor. Teraz pięknie wygląda. Ładne kolory. Jaki kolor? Może inaczej. Odcienie. Ciemne. Ciemne odcienie znaczka z ładnym kasownikiem, o którym zaraz powiem. Odpowiada numerowi katalogowemu Fischera w odmianie jeden B. I teraz kasownik, szanowni Państwo, dość rzadki. Rzadki stempel numerowy jeden w czterech kwadratach z ozdobną stopką. Tutaj tą ozdobną stopkę widać, może go odwrócę z drugiej strony, żebyście tą stopeczkę ładnie zobaczyli. O, ładnie uwidoczniona. Stopka, cztery kwadraty, ładnie wybity. I teraz druga strona. O, tutaj jest jakiś stempelek gwarancyjny, czy własnościowy. Tak. To jest stempelek gwarancyjny byłego eksperta, pana Landre. Piękny znaczek, piękny kolor, jeden B, dobre ząbkowanie, żadnych prześwitek. Piękny znaczek. Do tego, szanowni Państwo, atest. Atest pana Janusza Berbeki. O, tutaj odstawię tutaj ten znaczek, tak żebyśmy mogli go tutaj, o, zobaczyć. Proszę bardzo. Do którego jest właśnie ten atest, do tego naszego znaczka.
Dość rzadkim właśnie, tak jak wspomniałem, z kasownikiem numer jeden, bardzo ładny. A to jest wydany dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Barwa niebieska i karminowa, tak jak wspomniałem, odcienie ciemne, jeden B, rzadki stempel Warszawa i co na to nasz katalog. jeden B, szanowni Państwo, odcienie ciemne, znaczek kasowany, to jest kwota w katalogu Fischer na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, to jest kwota około tysiąc sześćset złotych. I patrzymy na stronę kolejną, to jest na czterdziestą dziewiątą stronę i tutaj o samym kasowniku. Szanowni Państwo, o, to jest ten kasownik. To jest ten kasownik, szanowni Państwo, proszę. Ładnie opisany, stopka, tak wygląda kwadrat. Dlatego zapraszam, szanowni Państwo, do portalu Kolekcjon, w którym on już się znajduje. Zapraszam. No i zapraszam również do dawania łapkę w górę, do subskrybowania naszego kanału, tak żebyśmy mogli się rozwijać. No i zapraszam do kupowania, a także oczywiście sprzedawania Waszych Państwo walorów. Portal jest darmowy. Zapraszam serdecznie i dziękuję.